Witam Was, kochani, w kolejnym odcinku z Darkest Dungeon, a dokładnie dwudziestym ósmym odcinku. I myślę, że to będzie jeszcze dwa odcinki do końca, bo myślę, że na trzydziestu odcinkach wystarczy tej serii już, ponieważ no już w sumie wszystko znamy, wszystko wiemy, o co chodzi mniej więcej. No wiadomo, piątego poziomu nie wbiłem, ale to... Ale myślę, że zaczekamy na pełną wersję, gdzie będzie po prostu dodatkowe dwa dungeony, dodatkowe trzy klasy i będzie można coś zrobić sensownego wtedy. No i chciałbym również złożyć spóźnione jeden dzień, ale szczere życzenia wszystkim kobietom, moim widzkom. <laughs> No właśnie z okazji Dnia Kobiet. Dobra, podamy, podamy. Myślę, że warto walnąć jakiś taki trzeciopoziomowy raid gdzieś. Może tę kolesiówkę? Tu. Albo nie. Chociaż nie. Eee, aha, właśnie, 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 przecież, kurde, miałem ten, mam zapisane nawet. Eee, mam zapisane, żeby zmienić imię. Tak jest, tak jest, Szejkan, Szejkan, dostaniesz, kurczę, będziesz e, tym koliarem, tak jak mówiłem. Także chodź tu. Dobra, proszę bardzo. Welcome, welcome aboard. E, zastanawiam się właśnie, czy nie pójść na tę, ale nie mamy chyba ludzi. Nie mamy ludzi. Możemy pójść na zwykłego Haga, ale to bez sensu trochę. Ale faktycznie pójdziemy do Wilda. siedem koła, medium, sześć tych, przyda się. E, także Szejkan idzie, idzie Setris, bo oni się lubią. Mam nadzieję. Możemy... Tak. Może faktycznie Trele Morele albo tę, żeby sobie wbiła ten trzeci poziom. A potem pójdzie właśnie Trele Morele, tu, tu. Tyle. Także raczej trzeciopoziomowe będziemy robić już rajdy. Z tego względu, że będziemy brać po prostu tam jakąś dwu, jedną osobę dwupoziomową, z drugiego poziomu, o tak. Dobra, myślę, że tak pójdziemy. Oni wszyscy mają wszystko. Ty masz. Eee, Tetris masz, Szejkan nie masz. To dostaniesz to. Może tego damage'a. Wiem, że dodge spada, ale w tym momencie fajny mamy damage. Chyba, że... Chyba, że tak. Max H P. Protection.
No. Dobra. Ty masz tego accuracy, masz to i spoko. I teraz. Tego speeda masz. Zastanawiam się, czy tego speeda nie dać komuś. Ah. Może Steedowi. No dobrego damage'a od jedenastu. Nie, myślę, że to spoko jest. Coś takiego. No, ewentualnie tam później zamienimy to. Dobra, to jest coś tam pewnie jakieś room battles albo coś. Weźmiemy sobie trzy. To jest długi run. Weźmiemy sobie dwanaście fooda, bo tylko trzy osoby jedzą. Normalnie. No i tam. Dobra. Idziemy, idziemy, idziemy. Także to jest przed, przedostatni odcinek. Kochani. Później się... No jak mówię, no będzie na pewno seria jeszcze z tego, ale jak wyjdzie, jak wyjdzie pełna wersja.
Corruption has soaked the soil, sapping all good life from these groves.
Albo jak...
Let us burn out this evil.
Albo jak po prostu... Dobra, cicho. Albo... Wow. Surprise. Surprise, surprise. Face, wiecie co? Tego myślę, żeby warto zaatakować. A, nie masz tych skilli. Nie masz skilli wziętych. Kurde.
As the fiend falls, faint hope blossoms.
Dobra, dobra. Jo. Ładne, że mają tutaj uzbrojenie. Za trójkę, o masakra. I jeszcze sześć damage'a. Ale mamy w sumie tego, więc pójdźmy w atak. On ma stun resista siedemdziesiąt, ale spróbujmy. No właśnie. Duże bleedy.
Confidence surges as the enemy crumbles.
Oho.
The bigger the beast, the greater the glory.
The Great of the Glory. No, ja myślę, że sobie poradzą, po prostu bardziej będziemy starać się uzyskać.
Packs laden with loot are often low on supplies.
O! Dobrze to poszedłem.
Stresu za dużo nie ma, więc... Ło. Więc aż tak się nie martwię mocno. Tą panią tu.
Press this advantage.
Dobrze.
Give them no quarter. A devastating blow.
No, te obrażenia tutaj to są mistrzowskie teraz, bardzo mi się podobają, chociaż kurde, on ma siedemdziesiąt trzy w sumie.
Destroyed.
A co?
Well struck.
Wygląda. Uwaga. Ała! Dobrze! Można tutaj już poleczyć troszkę.
Prodigious size alone does not dissuade the sharpened blade.
Pięknie.
A powerful blow.
No niestety, nic tu nie ma, ale to nie szkodzi. Czy ty masz... No właśnie, nie masz odblokowanych skillsów. Co może zamiast yy, tego weźmy to. Bo protection się gdzieś tam przyda. Myślę i stres. dwadzieścia procent to jest sporo, myślę. Halt! Halt, wysto! Kurde. Zastanawiam się, czy nie zrobić serii z Komandosa. <laughs> To jest
Mechanical hazards possessed by evil intent.
Co? Chyba wezmę tego Blighta. Dobrze. Nie chciałem łopaty zużywać, bo może się przydać. No właśnie. Nie, to sobie operujemy, pójdziemy dookoła. Żeby to była jeszcze paczuszka gdzieś blisko, to jeszcze spoko. sześćdziesiąt. Ja? A. Nie, bo się zastanawiam, dlaczego nie dostałem luta, nie? <laughs> eee, dobra. Jak będzie jakieś żarcie, to sobie zje... Uuu, ładnie. Żarcie to sobie zjemy. Tu nic nie będzie, to tam spodenki palamy. To jest druga łopata.
Nature herself, a victim to the spreading corruption, malformed with misintent.
Spoko. Nic jak najbardziej na propsie. Zero surprise'a, ale to nie szkodzi. Pięknie.
Decimated.
To jest mega.
A singular strike.
Dokładnie. Też to widzimy. Tak, nasza Grave Robberka. Tak mi się, tak mi się wydaje, że to kobieta jest. Grave Robberka będzie atakowała tego z tyłu, a my się skupimy tutaj na D P S-ie. Spróbujmy. Ale dobrze, chyba. Uwaga. Dobrze. No w sumie on jako trendowaty, no to chyba ma odporność, nie?
A victory. Perhaps the turning point.
Za od sześciu do dziesięciu. Myślę, że jak trafimy, to może zabić. Dobrze.
As victories mount, so too will resistance.
Gdzie mam żarcie? Bo nie widzę. Naprawdę nie widzę. Teraz może uzyskam. Wydaje mi się tutaj trochę mało tego. Nie, tu mia... Nie. Miałem, kurde. Jeżeli będzie trzeba, to żarcie wyrzucimy.
Curious is the trap-maker's art, his efficacy unwitnessed by his own eyes.
Dobra, mamy jeszcze jedną po tą łopatę. Jak będzie jakiś grób czy coś, to będziemy przygotowani.
Cruel machinations spring to life with a singular purpose.
Masakra z tym. No, to można sobie wziąć taką, może coś skapnie. <laughs> Dobra, to jest, wiemy, że puste. Zostało nam cztery pokoje. Bandaż. Mamy bandaży więcej, więc zabieramy. To. Palę trochę.
Dobry dodge. Wolę chyba w tego. Kurde, ale coś tak przeczuwałem. Bo ci się tam odstresują, zabijając, nie? No, ale w sumie ten rabis to nie jest taki źle, ta wścieklizna. Ponieważ ona dodaje damage'a. Ale accuracy mniejsze. No, ale to... Dobrze. Zatrzyma się. I troszkę tak.
These nightmarish creatures can be felled. They can be beaten.
Pit. Tak dalej. Póki co luz, ale luz się skończy w tym momencie. <laughs> Masakra.
Obliterated.
Dobrze. Ślicznie.
How quickly the tide turns.
Uciekaj za czwórkę. Kurde, te wścieklizny tutaj dostajemy ciągle. Minus accuracy wtedy mamy. I właśnie jest tak, jak widać teraz.
Death waits for the slightest lapse in concentration.
No i spoko.
A trifling victory, but a victory nonetheless.
Pięknie. Nie mogę wziąć oczywiście tego, ale to nie szkodzi. Walimy to. Tego klucza bym zamienił, użył tu. I wtedy luz. Ale chyba tak nie, nie zrobię. Portrety wywalam, bo portrety nie są niepotrzebne już.
If only treasure could staunch the flow of otherworldly corruption.
To zabieramy. Sześć krestów. Kresty mi się przydadzą chyba.
Chociaż... Zróbmy tak. No. Zróbmy tak, ponieważ mamy już w miarę blisko. Chcę zostawić sobie ostatni ten... Yy, no. Ostatnie żarcie na ostatnią gdzieś tam, żeby zredukować stres pod koniec. No świetnie. Ci nic nie mogą zrobić. Dobrze. Ja pierdzielę. Dobry dodge tego. Jak to kurde zrobić teraz? Zrobimy tak. Ona będzie atakowała. Ta się będzie przesuwała. Były. O. Tylko dodge'a ma plus dwadzieścia, nie? Właśnie. To jest dobre. No i dobra.
This expedition, at least, promises success.
I luz. Zobaczymy, co tu się wydarzy. Tu się nic nie wydarzyło i dobrze. Tu jeszcze jeden tutaj. Tu nic nie będzie, więc... Mam antivenoma. Ale spróbujemy tak czy inaczej. Dobra. A, już nie mam pochodni. A to nie szkodzi. Ślicznie. Mniej stresu. Wiem, że to może critical jakiś też. U? Dodge. Ale tu dodge'a nie ma.
Za dziewiątkę. Dużo. Ale czterdzieści jeden było lepsze. <laughs>
Remind yourself that overconfidence is a slow and insidious killer.
Hmm. To wywalamy. Bierzemy to. Mam pochodnia mi potrzebna. Nothing value inside. Wydaje mi się, że trochę stresu warto. Chociaż dobra, idźmy dalej. Dobrze tego nie wywaliłem. A chciałem. A tutaj widzicie, jaka akcja. Dobra, idźmy dalej. Będzie walka, ale no właśnie tak myślałem, że jakaś pewnie łatwa.
Executed with impunity.
No właśnie. A trochę może coś wpadnie. Stresu mniej. To jest za pięćset i to jest za dwieście pięćdziesiąt. O. No. Lose. Nie, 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 nie. Bym kliknął i by było. Tu zrobimy sobie ostatnie spoczywanie.
A moment of respite. A chance to steel oneself against the coming horrors.
No i tyle. No damage jest nieprzydatny, bo jak będzie zdrowy, także
Driving out corruption is an endless battle, but one that must be fought.
ja wiem, że mogę tam sobie na górze odblokować te skillsy e, właśnie przy tych wszystkich wieczerzach, ale na razie nie chcę. I deedsów nam się udało zebrać piętnaście. Jestem bardzo zadowolony z tego. trzy trzy trzy. Już mogą ludzie iść na misyjki dalsze. Hold below minus dziesięć damage, to trzeba wywalić. Fear of Beast to te, też trzeba. Deadly fajnie. Nie wiem, czy ten właśnie tej wścieklizny nie, nie, nie usunąć. Nie wyleczyć tak naprawdę.
I was lord of this place before the crows and rats made it their domain.
dwadzieścia trzy tysiące mamy. Ale więcej. Fajnie. Nie, ty zostań. Kto tam wszedł u nas? Fear of Beasta na pewno. Bo to trzeba usunąć. Eee...
Czy co? Hmm. Ten dwadzieścia damage mnie kurde przekonuje tutaj. <laughs> Ale u niej mm, niekoniecznie. Wolałbym, żeby ona, żeby ona trafiała, jeżeli ma tam na przykład kogoś zestanować, prawda? Dobra, coś takiego robimy. Dobra. Jeszcze wejdźmy sobie tutaj. No właśnie. Tym, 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 tym. Stunning Blow to na pewno. Holy Lance albo Inspiring Cry. Myślę, że Holy Lance'a bym. No tak niedużo, bo to tak dużo nie trzeba. Tutaj nie masz. Ciach. On, myślę, że nie. Myślę, że to. Breakthrough tutaj odblokujemy. Problem ma wszystko. Sobie damy to. I tyle. Myślę. I właśnie. Idziemy w weaponsa chyba. Tak jest.
Fan the flames, mold the metal. We are raising an army.
We are raising the north. Dobra. To nam w następnym odcinku będzie szedł. E, myślę, że tu jakoś coś tak. To będzie dobre. Shaikan pójdzie z nami. E, no. Major Briggs pójdzie. Dwa. Cedric na razie nie idzie. On ma, on jest czwóreczka już, ale spoko. Ale myślę, że Holly można by wybrać. Trójkę. Ale... Ale mogłaby być dobra. Tu, tu, tu. X. Albo ten. Ale już kurde nie chcę ten. Nie chcę wydawać za dużo kasy. Też dobra, stać mnie jeszcze na to. I tyle. Trele morele. No muszę wziąć kogoś e, drugolevelowego, prawda? No jest czwarty poziom, ale... Ale jest Gordon zawsze. Gordon ma trzeci poziom. Ta już ma też trzeci poziom. Możemy powoli iść na tego. Na bossa.
trzy, trzy, trzy. Tu. Tutaj ilość punktów doświadczenia. Żeby to jakoś poukładać, mniej więcej wiedzieć, żeby levelować tych od dołu. Więc no. Coś takiego. Coś takiego. No. Także fajnie, fajnie, fajnie. Mam czterdzieści jeden tych. To już jest zmniejszone. Nie, nie jest zmniejszone, to u siebie mam.
Idol, amulet, or lucky charm.
Zmniejszymy sobie to.
The simplest object can be a talisman against evil.
To jest fajne, tylko już niestety nie mam kasy. Ale Trele Morele ma chyba to. Albo ktoś. Bo mamy tylko Trele Morele, nie? Kupić. Tak, mamy jednego. Dobra, kochani, dzięki za uwagę. Trzymajcie się. Do zobaczenia w następnym odcinku. Gdzie coś będziemy robić, szli dalej. Może pójdziemy faktycznie na tego. Bo jeszcze nie pokazywałem tego. Kurczę, wiem. Także może na świnkę. Ale ta jest, nie, to na świnkę nie pójdziemy. Na świnkę pójdziemy w następnym odcinku, bo oni muszą się wyleczyć z tego. Próbuję tego i Trele Morele, żeby strzelać. Plus Majora Briggsa, jakiegoś Bounty Huntera. Bo on też może tym swoim zwykłym ciosem na tam na koniec dziabać. No i Holly albo jakiś ten, bo tutaj można właśnie e, dziabać też tam. To tak pójdziemy, tylko że to będzie już w dwudziestym trzydziestym odcinku. Dobra, trzymajcie się, dzięki za uwagę, pa pa.